Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Jak wam się zdaje, jeśli ktoś posiada 100 owiec i zabłąka się jedna z nich, to czy nie zostawi 99 na górach i nie pójdzie szukać tej, która się błąka? A jeśli mu się uda ją odnaleźć, zaprawdę powiadam wam, cieszy się nią bardziej niż 99 tymi, które się nie zabłąkały. Tak też nie jest wolą Ojca waszego, który jest w niebie, żeby zginęło nawet jedno z tych małych. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
W obrzędzie rozpoczęcia przygotowania do Chrztu Świętego dorosłych lub starszych dzieci jest taki moment kreślenia znaku krzyża na różnych częściach ciała. Zapraszam Was, drodzy, żebyśmy ten gest, ten obrzęd uczynili. Ja będę modlił się, podpowiadał, gdzie te znaki krzyża będziemy czynić. Najpierw na uszach. Przyjmij znak krzyża na uszach, abyś usłyszał słowo Chrystusa. Przyjmij znak krzyża na oczach, abyś zobaczył dzieła Chrystusa. Przyjmij znak krzyża Chrystusa na wargach, abyś mówił jak Chrystus. Przyjmij znak krzyża na piersiach, abyś przez wiarę przyjął Chrystusa do serca. Przyjmij znak krzyża na barkach, abyś miał moc Chrystusa. W Ewangelii Jezus mówi o zagubionej i odnalezionej owcy. Siostro, bracie, na co zwracasz większą uwagę? Na to zagubienie czy odnalezienie? Może jest w tym wszystkim równowaga, taka świadomość. Mogę upaść, mogę zagubić się, mogę zbłądzić, a równocześnie świadomość i nadzieja, że jest ten Pan, Król, który się troszczy o każdych ze 100 poddanych, każdą owcę. Za każdą chce iść, każdą chce odnaleźć.
Znamy doskonale modlitwy, w których oddajemy się Bogu z ufnością, z głęboką wiarą. Wyzwania, które znamy: Jezu, ufam Tobie. Jezu, Ty się tym zajmij. Zobaczcie, pierwsze piątki miesiąca, akt oddania się sercu Jezusa Chrystusa. Pierwsze soboty Niepokalanemu Sercu Maryi. Ile jest momentów, kiedy oddajemy się Jezusowi, Królowi. A z drugiej strony, nie wiem, czy tego doświadczacie, ale myślę, że z przeróżnych rozmów wiem, że tak też jest. Sam też tego doświadczam. Różnego rodzaju lęki i obawy. Lęk przed odejściem, lęk przed stratą, przed chorobą, przed jakąś trudnością, lęk przed końcem czasów, przed wojną. Te lęki duże i te lęki małe. I zobaczcie cały czas, tak trochę pomiędzy nadzieją, zaufaniem, a obawami, zatroskaniem. Co dominuje u mnie, we mnie? Dla zobrazowania tego rozdźwięku chcę przytoczyć przykład, myślę w części znany, z życia naszego założyciela, świętego Józefa Kalasancjusza, kiedy już założył szkoły, przybywało uczniów, a nie było środków materialnych na prowadzenie tych szkół. W jednym momencie jeden ze współpracowników, takich najstarszych, nie wytrzymał i rozpuścił uczniów. Kiedy Kalasancjusz usłyszał szum, hałas, pobiegł do tego nauczyciela: co robisz? On powiedział: tak dłużej nie można. Nie ma na papier, nie ma na atrament, nie ma na przyszłość, niczego nie można przewidzieć, niczego nie możemy zapewnić tym uczniom. To była reakcja jednego ze współpracowników Kalasancjusza. Jaka reakcja była świętego? Dobrze. Zbierz uczniów, zaprowadź do sali, próbuj dalej uczyć, a ja ustawię puszkę, postawię przed szkołą. Zobaczymy, jak Pan się zatroszczy. Następnego dnia w tej puszce znaleźli czek na dużą kwotę pieniędzy.
Ale mi chodzi tylko i wyłącznie o to rozróżnienie. Zobaczcie, jak możemy reagować. Czym możemy żyć, czym możemy się karmić. Z jednej strony coś, co narasta w naszych głowach, w naszych sercach, zatroskania, lęki, obawy. Z drugiej strony postawa świętego. Panie Boże, działaj. Panie Boże, zrób to. Nie wiem, czy pamiętacie, też chcę przypomnieć taki moment, bo tutaj się działo, przy tej skarbonie dosłownie, jak miałem to szczęście być między wami i pracować tutaj, posługiwać. Była taka okoliczność, że dostałem informację, że potrzeba pomóc rodzinie, matce z dziećmi, grozi im eksmisja z domu, nie ma jak tego domu wyremontować, nie ma środków na to. I wtedy pamiętam, że przyszedł ktoś, młody mężczyzna, który chciał się pomodlić, kościół był już zamknięty, bo to było wieczorem, ale mówił, że chce się pomodlić, chce się pomodlić. No to wziąłem klucze, przyszedłem, otwierałem mu tutaj kościół. On mówi, że chce złożyć jeszcze jakąś ofiarę. Ja mówię, proszę bardzo. Później się okazało, że krócej się modlił niż składał tą ofiarę, prawda? Bo to wejście tutaj do skarbonki jest takie małe. On rzeczywiście złożył dużą ofiarę. Ja sobie postanowiłem, że to będzie na wyremontowanie tego domu, tej rodziny. I wystarczyło. Na zrobienie łazienki, doprowadzenie wody, prądu, tego wszystkiego, co rodzina potrzebowała, żeby normalnie funkcjonować i mieszkać. Zobaczcie, jak Pan Bóg działa. Znamy ten piękny wiersz księdza Twardowskiego. Jeśli Bóg zamyka drzwi, to otwiera okno. Nie ma w życiu sytuacji bez wyjścia. Myślę, że mamy takie sytuacje, w których tak zastanawiamy się i wahamy się pomiędzy nasze ludzkie zatroskania, nasze ludzkie obawy i zaufanie, pozwolenie, żeby Pan Bóg działał. Zobaczcie w dzisiejszej Ewangelii, jak pięknie to ewangelista przekazuje, jak Jezus zaczyna. Jak wam się zdaje. I to moglibyśmy tutaj trochę zmienić słowa Jezusa. Wierzycie, że pójdzie za tobą? Że zaopiekuje się tą jedną owcą? Wierzysz? Wierzysz, że Pan jest prawdomówny? Że to, co wyrzekł, to, co obiecuje, to się spełnia? Zobacz, On jest tym, który dokonał już tego, co nam się często, co nam przeszkadza w takim zaufaniu. Tego, który nam przeszkadza w zaufaniu. Pokonał zło, pokonał szatana, grzech, przygwoździwszy do krzyża.
W katechizmie Kościoła katolickiego czytamy, że cnota nadziei odpowiada dążeniu do szczęścia złożonemu przez Boga w serce każdego człowieka. Poszerza serce w oczekiwaniu szczęścia wiecznego. Żywa nadzieja chroni przed egoizmem i prowadzi do szczęścia. Lęk odwrotnie przeszkadza w okazywaniu bezinteresownej miłości. Zobaczcie, co słowo mówi nam w drugim liście do Tymoteusza. Albowiem nie dał nam Bóg ducha bojaźni, ale mocy, miłości i trzeźwego myślenia. Czy słynny fragment z pierwszego listu świętego Jana. W miłości nie ma lęku, lecz doskonała miłość usuwa lęk, ponieważ lęk kojarzy się z karą. Ten zaś, kto się lęka, nie wydoskonalił się w miłości. Warto jest zaobserwować i uświadomić sobie, jak lęk wchodzi w nas. Pomyślcie przez co. Na przykład wyolbrzymianie, zachwianie pewności, ukazywanie czegoś w innym świetle, albo powielanie doświadczeń innych, jakichś trudnych. Siostro, bracie, przypomnij sobie jakąś sprawę, gdzie zagościł w twoim sercu lęk. Przez co wszedł? Jak wszedł? Przez szczeliny. Takie szczeliny twojej świadomości, twojej wiary, nadziei. Tak się przesącza, tak delikatnie i zaraża. Kiedy szatanowi uda się zasiać lęk w moim sercu, wtedy poprzez każdą trudność, która mnie dotyka, zły duch buduje sobie we mnie mieszkanie. Przez każdą trudność, która mnie dotyka, buduje sobie mieszkanie. Kalasancjusz mówił bardzo często, że uczeń Chrystusa musi przechodzić przez wiele prób, ale nadzieja zawieść nie może. Doskonale znamy ten tekst. Święty podkreślał w listach: ufam miłosierdziu Bożemu, że wszystko będzie dobrze, jeżeli tylko z cierpliwością i roztropnością będziemy żeglować w czasie tej strasznej i twardej burzy. We wszystkich okolicznościach starał się mieć tę nadzieję, że z łaską Bożą wytrwa do końca. I jeszcze raz katechizm Kościoła. Nadzieja jest cnotą teologalną, dzięki której pragniemy jako naszego szczęścia Królestwa Niebieskiego i życia wiecznego. Pokładając ufność w obietnicach Chrystusa i opierając się nie na naszych siłach, ale na pomocy łaski Ducha Świętego.
Drodzy, przed Niedzielą Chrystusa Króla teksty czytań, wiecie, że zmierzają do końca czasów. Tam jest mowa o tych przeróżnych zjawiskach w przyrodzie, o wojnach, zarazach. Czasami te teksty mogą przerażać. Wtedy pojawił się we mnie taki obraz wędrowca idącego piękną, prostą aleją. Wiecie, można sobie wyobrazić drzewa na tej alei tak ładnie okalające drogę całą. Idzie wędrowiec, wokół wszystko szaleje. Wojny, przeróżne zjawiska, nie wiem, choroby, trudności, przeróżne dramaty. A on ze spokojem idzie przed siebie. Wędruje, ale nie sam. Wie, że wędruje z Jezusem Chrystusem. Wie też, że ma niezwykłą broń, o której pisał święty Paweł w liście do Efezjan. Całą zbroję. Wiara jest tarczą. Słowo Boże to miecz dla obrony, ale przepasany zbroją, którą jest prawda, sprawiedliwość. Moglibyśmy powiedzieć, wierność nieustająca Panu i Jego drodze. Idę z Panem, wokół wszystko szaleje, cierpliwie, do końca, jakby do portu. Zobaczcie, na tym budujemy zaufanie, na tym mamy budować ufność. Nie idę sam i widzę cel. Moją ojczyznę, mój port, Królestwo Niebieskie. Zobaczcie, ten, który szuka każdej owcy, chce, to przekazał, abyśmy byli tam, gdzie On jest. Nie chcę inaczej. Nie chcę nikogo stracić. Chcę, żebyśmy byli tam, gdzie On jest. Zapraszam Was do lektury, jak zawsze, każdego dnia. List do Rzymian, 8 rozdział, wersety 14-39. List do Rzymian, 8 rozdział, 14-39. I jeszcze taka jedna myśl. Symbolem nadziei jest kotwica. Będziemy o tym dużo słyszeć w ciągu roku jubileuszowego, który się zacznie. Dlaczego? Podobnie jak kotwica zarzucona w głębokości morskie daje stabilność na morzu, mimo iż nie widzimy, o co dokładnie się zahaczyła. Ale dostrzegamy, że podczas burzy da się na niej utrzymać. Podobnie nadzieja. Kotwica zarzucona w niebo, która jest trzymana przez Jezusa Chrystusa. Burze, nawałnice mogą być, ale ta kotwica daje stabilność pośród różnych życiowych sztormów.
Drodzy, w tym rytuale, o którym wspomniałem na początku, jest jeszcze jeden znak krzyża, który kapłan kreśli nad wszystkimi kandydatami. Powstańcie, ten znak uczynię nad wami wszystkimi. Kreślę znak krzyża Chrystusowego nad Tobą. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, abyś żył z Jezusem teraz i zawsze. Amen.